Haha, pokonałem Ukrainę. Czas rozpocząć trzecią wojnę światową. Ej Białorusio, chcesz dołączyć do Imperium Noworosyjskiego?
Ok.
Ej Litwa, chcesz się połączyć w Rzeczpospolitą Obojga Narodów?
Okej.
Ej, co jest z Rosją?
Ej Kazachstan, chcesz się przyłączyć?
Okej, chętnie.
My też chcemy.
Dobra, czas. Czas, aby zaatakować Egipt.
Dobra, czas na wojnę.
Dobra. Czas stworzyć swoje imperium.
Ej Słowacja, chcesz si trzy polączyć?
Okay.
Dobra, jak tam na świecie?
Stary jest źle jak u żula.
Dobra, czas na atak atomowy. O ty kiełbasiarzu. Ej, co to za wojna atomowo-światowa?
Ej Norwegia, Finlandia, chcecie się połączyć?
Okej.
Ja też chcę.
Ija.